Witam was w miesiącu kwietniu przy jednej takiej tu pięknej, ogłej brzózce, przy której ja się uczył na maturę, a jak mi było w żywocie ciężko, także tu vždycky na nią szedł siodować, a tu tą przyrodę piękną kolem tych stawów obserwować. Jeżech tu dzisiaj też temu, aby my szli chladać tą wiosnę, bo się mi zdać, że się ta wiosna wytraciła. Ale weekend ma być słoneczny, bo już tu pójdzie ciepły, ciepły, ciepły luft, a będzie przez dzień nad dziesięć stopni, w nocy już nie będą przymrozki, a na słonku się na isto wygrzejmy. Dzisiaj się sprawdziło to przysłowie kwiecień, plecień, furt przeplato, trochę zimy, trochę lata. To znaczy, że naprawdę ta pogoda jest tako aprylowo, ale my się tym jakoś nie tropimy, bo a i w tym zafujanym krajobrazie je tego kupa pięknego, a jak idzie widać, tak już się wszystkie te rośliny a drzewka rozwijają, pączki są napęczniałe, brzoza dowo swoją wodę, kaczki za chwilę wykludzą kaczęta. Możemy widzieć, jak się tu te kaczki e, w tej wodzie <clears throat> fajnie bawią.
Chciałbym wam też teraz coś powiedzieć o tej wodzie brzozowej, bo zeszłym razem jak to wspomniał, i o cały marzec, bo kiedyś był aj brzeźniak, ten miesiąc nazywany w staropolskim. W tym wrześniu jo odebierał brzozową wodę, która jest taką bardzo, bardzo fajną, bo tam są rozpuszczone wszystkie te minerały, a cukry, a to, co ta brzoza potrzebuje na tą wiosnę. Mm, mówi się też po polsku oskola, ale brzozową wodą się zawsze wdycki włosy omywało, albo się ją popijało na zdrowie. A naprawdę mo to coś do siebie, nie mówię, że to jest lek na wszystko, ale idzie się tym tak jakoś podliczyć, albo tak jednym popijać na zdrowie, jak się prawi. Lepszy to je na isto niż jakoś woda z petki kajsi, kto wie jakiego sklepu. A jeszcze, że wam tu chciał ukazać, my tu kolem tego stawu mamy takie budki dla kaczek, są tu budki na wodzie, a i na stromach. A tam ich prawie wylos, jak ta kaczka je odleciano, bo ona też se potrzebuje coś najeść, a pogonić, tak ona tam nosi wajca, jak tam te wajca nanosi, tak tam wysiedzi te małe kaczęta, a jak one się wyklują, tak to jest naprawdę jak w B B C, już my to rozwidzieli, te kaczki padają jedna za drugą tu z tych czterech, pięciu metrów do tej wody, a je naprawdę to wyjątkowe, je się na co podziwać. Także wam chciał ukazać to gniazdo z tymi wajuszkami. Nie musicie mieć strach, bo ptoki pachnie czują, nie ma to jak ze zajączkami albo z harynkami, ta kaczka się na to gniazdo, na te wajca wróci, a na isto te młode wysiedzi. Rośnie nam tu tak stało, że ta kaczka wyleciała, a wszystkie kaczęta zostały w tej budce, bo je moc głęboko. Tak ją potem musiał wyleźć jak teraz, a jedno kaczęto za drugim wybierać do koszyczka, a potem my tutaj kaczce te kaczęta na staw wpuścili. Także aj takich wiecy <clears throat> tu w piosku robimy. Zima przyszła i trzeba jakoś zaś żyć. No a mnie się już też nie chce do tej zimnej wody, bo ja już też na tą wiosnę czekam. Tak was nie będę jakoś długo zdrżować, jak się prawi, a za tydzień się zaś możemy kajsi z tymi pogodowymi godkami spotkać. Tak się miejcie, niech się wam darzy, a ja się idę podziwać na te kaczki, bo tu dalszy kaczor przyleciał.